dwadzieścia pięć lat przed Marco Polo Benedykt Polak i Jan Piano Scarpini wyruszyli z poselstwem papieskim do Wielkiego Chana. Jako pierwsi Europejczycy dotarli do celu i powrócili. Pokonali dwadzieścia tysięcy kilometrów. W dwa tysiące siódmym roku, podobnie jak Benedykt Polak, nasz pierwszy wielki podróżnik, powędrowaliśmy z Łęczycy na Mazowszu do Karakorum w Mongolii. Oto kolejna relacja z tej podróży. Obóz na noc rozkładaliśmy kompletnie po ciemku. Może to i dobrze, bo widok, który zobaczyłam rano, nie pozwoliłby mi zasnąć. Kolejny dzień naszej podróży zaczął się w miejscu niewiarygodnie pięknym. Jesteśmy na wysokości tysiąca sześciuset dwunastu metrów nad poziomem morza. To wyżej niż Śnieżka w Karkonoszach. Dotarliśmy nad ogromne jezioro Issyk-Kul w Kirgistanie. Benedykt Polak i Jan Scarpini wspominali w swoich zapiskach, że podróżowali wzdłuż morza otoczonego górami. Mamy nadzieję, że podążamy ich szlakiem. Jedziemy przez Kirgistan. Przepiękny kraj w górach Tien Shan, którego centrum to wielkie jezioro Issyk-Kul. Ciągnie się z zachodu na wschód na dystansie stu osiemdziesięciu dwóch kilometrów. Może niezbyt bogato tu, gdzie jesteśmy, ale na ogół czysto i ludzie uśmiechają się do nas jakby częściej. Mężczyźni noszą przedziwne kapelusze. Issyk-Kul i Tien Shan kuszą widokami.
Сейчас правительство вот предлагает вот инвестиции в Иссык-Куле.
Teraz rząd namawia do inwestowania tutaj nad jeziorem. Kto chce, może inwestować w turystykę.
Что хотите, вот строите, все делайте.
Kiedyś to było zakazane.
А раньше это было запретом.
Najlepsze hotele są tam, po północnej stronie jeziora.
А в северной стороне почти все пансионаты там.
Natomiast najpiękniejsze plaże i najczystsza woda tutaj, na południu.
А лучше купаться в этой южной стороне. Отличное место здесь.
Cudowne miejsca, czysta woda.
Чистая вода.
Мы из России, мы пятый год приезжаем сюда.
Jesteśmy z Rosji. Piąty raz przyjeżdżamy tutaj.
Мы ходим в горы и потом
Zwykle najpierw idziemy w góry, a potem odpoczywamy nad jeziorem. Z roku na rok jest coraz lepiej.
сюда ездим пятый год. Вроде здесь все становится посовременнее, развивается.
Kiedy pięć lat temu byłyśmy tutaj, nie było nic.
Потому что раньше здесь был вообще упадок просто.
A zaplecze turystyczne rozwija się. Szaszłyki można kupić zawsze i wszędzie.
Шашлыки są?
Kirgizi, chcąc zrozumieć, czy w Polsce jest drogo, pytają nas, ile w Polsce kosztuje szaszłyk.
Ale są?
Nie mam pojęcia.
Хорошие. A сколько стоит?
Nie rozumieją, jak mogę nie wiedzieć. Inne specjalności tutejszej kuchni to miód, grzyby i oczywiście ryby. Te wędzone i te z rusztu.
А мы приехали из Казахстана. Здесь цивилизация не так развита, здесь настоящий отдых для души и для тела.
Przyjechaliśmy z Kazachstanu. Tutaj można odpocząć od cywilizacji, naprawdę odpocząć. I duszą, i ciałem.
А там лучше удобства, там.
Po drugiej stronie jest lepsza baza, ale i droższa.
Но там все для крутых.
Tu nie trzeba być oligarchą ani biznesmenem, żeby odpocząć.
Здесь не надо быть олигархом, бизнесменом. Сюда приезжают пенсионеры наши, СНГовские пенсионеры, которые не получают больших пенсий.
Nawet nasi kazachscy emeryci przyjeżdżają tutaj, bo ich zwyczajnie na to stać.
И приезжают, отдыхают, пожалуйста.
Jak chcecie sobie pływać, to sobie pływajcie. Woda w tym jeziorze jest lekko słonawa, bo mineralna i nie zamarza nawet, gdy temperatura spada poniżej minus czterdziestu stopni. Liczba słonecznych dni przekracza dwieście siedemdziesiąt w roku, czyli łatwiej tu o piękną pogodę niż nad Morzem Czarnym.
Были уже четыре раза.
Moi przyjaciele byli tu już czterokrotnie. Byłam z nimi w górach, a teraz razem przyjechaliśmy tutaj.
Три дня просто
A jak długo tutaj jechałaś?
На поезде трое суток и три недели здесь.
Pociągiem trzy dni z Petersburga. Ale spędzę tutaj trzy tygodnie.
Потом впусти меня. Будь рядом, когда надо быть, будь в стороне, будь во мне. Э. Поведи меня.
Po raz pierwszy udało nam się dotrzeć na miejsce postoju za dnia. W nagrodę nie będziemy spać ani w hotelu, ani pod namiotami, tylko w prawdziwych jurtach. Na najprawdziwszym piasku i równie prawdziwej plaży. Cudowne miejsce na wakacje.
Мы далеко, о-о. Ты прости меня, ночью угости меня, падай в меня, я ловлю. Просто я тебя.